Dziś obchodzimy drugie urodziny Europejskiej Emerytury i z tej okazji e, w skrócie opowiem Wam dzisiaj, czym ta europejska emerytura tak naprawdę jest, ale pokażę też rocznicowe dwuletnie wyniki tego produktu. Także mam nadzieję, że zostaniecie tu z nami. Także na samym początku powiem, czym w ogóle jest europejska emerytura, a tak naprawdę O I P E, bo to o nim, o ogólnoeuropejskim indywidualnym produkcie emerytalnym będę dziś mówić. O I P E to jest inicjatywa, która powstała w Unii Europejskiej. E, ideą było to, że sytuacja demograficzna tak naprawdę we wszystkich krajach Unii e, nie jest kolorowa. Te prognozy na przyszłość, jeśli chodzi o emerytury, są bardzo często pesymistyczne i e, w Brukseli powstał pomysł, aby dodatkowo zmotywować obywateli Unii, aby wzięli tą swoją przyszłość we własne ręce i zaczęli na własną rękę odkładać na emeryturę. Kiedy zabrali się za to rozwiązanie, tak naprawdę uznali, że to jest świetny moment, żeby wprowadzić bardzo dobre standardy na ten rynek emerytalny i też dostosować się do takich już bardzo nowoczesnych potrzeb mieszkańców Unii. Mówimy tutaj zarówno o tym, aby te warunki w przypadku różnych krajów Unii były w pewien sposób ustandaryzowane, tak żeby bez względu na to, w którym kraju obecnie mieszkamy, abyśmy mogli korzystać z podobnego produktu, ale też aby wspierać naszą mobilność pomiędzy tymi krajami Unii, co oznacza tyle, że jeżeli będziemy w trakcie naszego życia zmieniać miejsce zamieszkania, abyśmy mogli z tego produktu bardzo komfortowo korzystać. E, oprócz tego, to co jest bardzo fajne i też powstało właśnie na gruncie unijnym, e, to to, że ideą było to, aby nie tworzyć kolejnego produktu, który będzie dostępny wyłącznie dla osób, którzy to inwestowanie mają w małym palcu, którzy mają wysokie zasoby, którzy wiedzą, jak to działa, mają wieloletnie doświadczenie, ale aby ten produkt był dostępny tak naprawdę dla każdego z nas. I dlatego prawo dotyczące ogólnoeuropejskiego indywidualnego produktu emerytalnego powstało właśnie na szczeblu unijnym, ale dodatkowo każdy kraj dostał pewną swobodę tego, aby wybrać dla mieszkańców swojego kraju dodatkowe korzyści i doprecyzować pewne szczegóły prawne. I to, co daje nam tu już pierwszą zaletę, wysuwa naprzód tego produktu, to właśnie to podwójne bezpieczeństwo legislacyjne. To znaczy, jeżeli mówimy o produktach emerytalnych, zwłaszcza trzeciego filaru, To bardzo często ludzie mają pewne opory przed tym, że jest to program, który jest to w jakiś sposób regulowany przez państwo i obawiają się często, mają taką niepewność, że w przyszłości te regulacje mogą się zmienić. W przypadku O I P mamy tutaj pewien dodatkowy sposób tego zabezpieczenia, no bo w przypadku O I P, żeby coś się zmieniło, muszą tutaj zarówno zostać zmienione regulacje unijne, jak i państwowe. Także mamy takie podwójne bezpieczeństwo legislacyjne. Ale to nie wszystko, bo wprowadzając to O I P, regulatorzy skorzystali z tego, żeby właśnie bardzo dobre standardy wprowadzić na rynek. Pierwszy z nich e, i tak naprawdę bardzo często bardzo mocno zachęcający, e, zachęcający inwestujących, żeby skorzystać właśnie z tego produktu, to to, że już na wstępie mamy określony maksymalny górny limit opłaty, jaką jesteśmy w stanie w takim produkcie zapłacić. Oznacza to tyle, że bez względu na to, do jakiej instytucji pójdziemy otworzyć swoje konto, nikt nie, nie, nigdy nie pobierze od nas więcej niż jeden procent od wartości całego konta w skali roku. W praktyce na ten moment w Polsce mamy dostępną tylko jedną możliwość inwestowania w O I P. Ten rynek cały czas się rozwija, ale właśnie w przypadku Finax ta opłata została jeszcze bardziej zmniejszona do sześciu dziesiątych procent plus oczywiście V A T. Także tutaj mamy taką pierwszą zaletę. Drugi aspekt to to, że ten produkt, ponieważ został przemyślany, aby każdy mógł w niego inwestować, jest bardzo przejrzysty. Dostawca nie tylko musi bardzo wyraźnie informować o wszystkich aspektach tego produktu, ale też zostały one zaprojektowane w taki sposób, aby dostarczać informacje w bardzo czytelnej i łatwej do porównania pomiędzy programami formie, tak aby móc podjąć jak najbardziej świadomą dla siebie decyzję. Kolejny aspekt to to, że bardzo często o tym polskim, o tym polskim O I P mówi się, że jest to takie europejskie I K E. Wynika to z tego, że faktycznie że regulatorzy już na szczeblu polskim, kiedy wprowadzali tą O I P u nas do Polski, bardzo mocno inspirowali się ustawą o I K E. Natomiast to, o czym myślę tutaj, to jest taki szczegółowa, kluczowa różnica, poza tymi, o którymi już wspomniałam, to to, że w przypadku O I P możemy inwestować wyłącznie w gotowe portfele. Portfele, które zostały wcześniej przetestowane pod kątem zarówno długoterminowego bicia inflacji, jak i długoterminowej stabilności portfela. I tutaj faktycznie, żeby móc oferować taki produkt, musi być ta licencja odpowiednio tego danego produktu wydana. To, co również wymaga od nas Unia, to to, żeby w przypadku takiego produktu zostały wprowadzone auto- techniki automatycznego łagodzenia ryzyka. W przypadku O I P wygląda to tak, że na dziesięć lat przed osiągnięciem wieku emerytalnego dostawca, w tym przypadku Finax, automatycznie obniża udział akcji w waszym portfelu, tak aby zadbać o to, aby ten, wasze środki nadal mogły generować zyski, ale też aby ten portfel był, ulegał coraz niższym wahaniom. Tak, aby ten portfel był gotowy do tego, jak faktycznie klienci przechodzą na emeryturę i chcą zacząć korzystać ze zgromadzonych środków. No i last but not least, zdecydowanie to, co inwestorów najczęściej przyciąga do tego produktu i najbardziej interesuje, czyli możliwość zwolnienia z podatku Belki, czyli jedna piąta, niecała dziewiętnaście procent tego zysku, który standardowo zostałby, na, e, który standardowo musielibyśmy odprowadzić jako podatek, zostaje w naszych kieszeniach, jeżeli spełnimy ustawowe warunki. Te ustawowe warunki wbrew pozorom nie są takie trudne do spełnienia. Chodzi tu bowiem przede wszystkim o dotrzymanie tych środków zainwestowanych do sześćdziesiątego roku życia, a oprócz tego spełnieniem takiej dodatkowej formalności, czyli wpłacie o dowolnej kwocie w dowolnych pięciu latach. W praktyce bardzo łatwo ustawić sobie takie przypomnienia, przez pięć lat wrzucić tam chociaż po pięćdziesiąt złotych, zapomnieć i ten warunek mamy spełniony. A kolejny aspekt, który został również doprecyzowany na polskim gruncie, to to, co również wielu inwestorów bardzo, bardzo docenia, czyli elastyczność. Jeżeli inwestujemy w O I P E, to oczywiście przy dotrzymaniu tych środków do sześćdziesiątego roku życia możemy sobie skorzystać, e, z tego zwolnienia podatkowego, ale nie ma żadnej bariery, która powstrzymywałaby nas przed wypłaceniem tych środków wcześniej. Jeżeli w jakiejś sytuacji awaryjnej wiemy, że potrzebujemy z tych środków skorzystać, wystarczy złożyć o to wniosek, nie można, nie, nie ma żadnych dodatkowych opłat, w każdej chwili można po te środki sięgnąć. Można też zdecydować się na zmianę dostawcy lub właśnie skorzystać z tej mobilności w przypadku przeprowadzki. Dobra, no więc podsumujmy sobie, dla kogo tak naprawdę przeznaczony jest O I P. Po pierwsze dla tych, którzy chcą inwestować długoterminowo, z potencjalnymi korzyściami podatkowymi. Po drugie dla tych, którzy mają już I K E i I K Z E, ale szukają trzeciego korzystnie opodatkowanego produktu. I myślę, że to, o czym warto tutaj wspomnieć, to że można mieć zarówno O I P, jak i I K E i I K Z E. Można też przenosić środki z I K E do O I P i wielu, e, wielu ludzi jest tym zainteresowanym, ale żaden z tych produktów nie wyklucza się wzajemnie. Można też wykorzystywać ich limity, bo tu o czym nie wspomniałam, e, O I P, podobnie jak I K E czy I K Z E, em, ma taki roczny limit. Ten limit zależy od prognozowanego wynagrodzenia w gospodarce. W tym roku jest to nieco ponad dwadzieścia sześć tysięcy złotych i co do zasady ten limit z roku na rok rośnie. E, natomiast można sobie z tych wszystkich limitów korzystać, aby do tej kwoty rocznie inwestować potencjalnie bez podatku. E, no i tak jak właśnie nawiązałem, kolejna grupa osób, dla których kierowany jest ten, e, kierowany jest ten produkt, to właśnie osoby, które już inwestują w I K E, nie są z niego zadowolone, bo mogą w ramach ustawy bez żadnych limitów przenieść te środki, przenieść te środki do O I P.
To jest też bardzo fajny produkt dla samozatrudnionych, których prognozowane emerytury, ta sytuacja emerytalna jest jeszcze gorsza niż w przypadku osób zatrudnionych na umowę o pracę. Dla młodych ludzi, którzy bardzo często w dzisiejszych czasach mają dużo wyższą mobilność, często zmieniają miejsce zamieszkania, a także miejsce pracy. No i tak naprawdę dla każdego, kto o tą swoją emeryturę chce zadbać. Jak możecie inwestować dzisiaj z europejską emeryturą? Jak już wspomniałam, Finax na ten moment jest jedynym dostawcą europejskiej emerytury, także opowiem Wam trochę więcej o tym, jak to działa w Finax, ale tak, żeby Was nie zanudzić. Myślę, że część z Was jest już naszymi klientami, także dobrze nas zna, ale dla tych z Was, którzy nie są, ja jeszcze przypomnę, że Finax jest robodoradcą. Oznacza to, że w praktyce, jeżeli chcecie otworzyć sobie takie O I P, możecie zrobić to z aplikacją w mniej niż piętnaście minut. Wystarczy pobrać aplikację albo wejść na naszą stronę i wypełnić krótki kwestionariusz. To, co jest takie bardziej wyjątkowe, to to, że na podstawie tego kwestionariusza algorytm sam zaproponuje Wam najbardziej odpowiednią strategię, dobraną do Waszych predyspozycji, podejścia do ryzyka, doświadczenia inwestycyjnego, a Wy możecie się na nią zgodzić albo możecie ją sobie trochę zmodyfikować, jeżeli uważacie, że chcecie wybrać niższy poziom ryzyka. Wszystko, co dzieje się potem, jest już automatyczne. Jeżeli podpisujecie umowę, nie macie żadnych zobowiązań, możecie inwestować już od pięćdziesięciu złotych, ale nie macie przymusu, żeby wpłacać te środki w określonych momentach. Możecie też w każdej chwili po nie sięgnąć. E, robodoradca automatycznie inwestuje każdą wasze, waszą wpłatę, dba o rebalansowanie tego portfela, czyli utrzymanie prawidłowego poziomu ryzyka w portfelu zgodnego z tym, jakie założenia przyjęliśmy sobie na początku. A także gdy zachodzi potrzeba, chociaż tu w przypadku, w przypadku O I P mówimy tylko i wyłącznie o sytuacji, kiedy ta wypłata zachodzi wcześniej, no to też wystawiamy formularz P I T, podpowiadamy, co z tym zrobić i w jaki sposób rozliczyć się z Urzędem Skarbowym. Jeżeli zaś chodzi o sam produkt. Europejska emerytura to tak naprawdę ten sam produkt, często nagradzany i obecny na polskim rynku już od wielu lat, z drobnymi zmianami, ale to, co wchodzi w skład portfela, nadal pozostaje to tym samym. Oznacza to, że inwestujemy tutaj w portfel złożony z akcji i obligacji z całego świata. Łącznie, w zależności od wariantu, obejmuje on nawet do kilkunastu tysięcy papierów wartościowych, a wszystko to przez pasywne inwestowanie w fundusze E T F. E, cały czas pozostajemy właścicielami tych E T F-ów, inwestując w, inwestując w ramach O I P, więc są to, są to fundusze, które są już przypisane bezpośrednio do inwestora. Inwestujemy no tak naprawdę w rynkowych zwycięzców, bo te portfele mamy bardzo szeroko zdywersyfikowane, Zarówno jeśli chodzi o rozmiar spółki, jeśli chodzi o lokalizację geograficzną, e, czy też jeśli chodzi o po prostu sektory. Inwestycje mamy, tak jak już wspomniałam, zautomatyzowaną. No i warto jeszcze raz podkreślić, że mamy tutaj nie tylko stosunkowo niską opłatę, ale też liczymy na to, że możemy skorzystać ze zwolnienia z podatku Belki. Wreszcie przejdźmy do wyników. My po tych dwóch latach podsumowaliśmy sobie wyniki. Z góry uprzedzę, że brakuje tutaj jakichś pięciu dni przy tych wynikach w przypadku dwóch lat i w przypadku wyników w skali roku. Wynika to po prostu z tego, że musieliśmy przygotować się z pewnym wyprzedzeniem na tą, na tą prezentację, ale myślę, że wyniki możecie zobaczyć sami. W przypadku wariantu O I P z udziałem stu procent akcji widzimy, że w ciągu niespełna dwóch lat ta stopa zwrotu łącznie wyniosła już ponad czterdzieści procent, co w skali roku daje nam dziewiętnaście procent. Jeżeli mówimy o tym O I P, które jest nieco bardziej konserwatywne, ale nadal zawiera osiemdziesiąt procent akcji, widzimy, że mamy tutaj niemal trzydzieści sześć procent wygenerowane w ciągu dwóch lat. Natomiast ten portfel O I P sześćdziesiąt procent akcji to jest pewna ciekawostka, dlatego że to jest portfel, którego tak naprawdę nie ma u nas jeszcze żaden inwestor, ale to jest ten portfel, do którego docelowo mamy przechodzić, przechodząc na emeryturę. To znaczy przed, tuż przed emeryturą i w trakcie waszej emerytury, jeżeli będziecie chcieli pobierać te środki regularnie, no to będziemy tutaj mieć właśnie taki portfel złożony w sześćdziesięciu procentach z akcji, czterdziestu procentach z obligacji. To, co myślę, że warto tutaj wspomnieć, to oczywiście po pierwsze, historyczne wyniki nigdy nie gwarantują nam tego, co będzie w przyszłości. Po drugie wręcz trudno jest nie zauważyć, że mamy za sobą naprawdę świetne dwa lata na rynkach i nie liczymy na to, że aż tak dobre wyniki będą regularnie powtarzane w przyszłości. Zakładamy, że w przypadku tych najbardziej akcyjnych portfeli, tutaj podobnie ze średnią historyczną, raczej będzie się to wyrównywać w stronę około dziesięć procent długoterminowo. Natomiast oczywiście cieszą nas takie wyniki, cieszy nas tak fajny rezultat zarówno ostatniego roku, jak i w skali, jak i w skali tych dwóch lat, bo ten moment wejścia, wejścia tego produktu był naprawdę świetny. No dobra, i tak naprawdę to, o czym chciałam wam jeszcze powiedzieć, to to, jak wygląda rynek O I P w Polsce. Możemy o tym mówić bardzo pewnie dlatego, że nadal jesteśmy jedynym dostawcą. I tutaj, jeżeli spojrzymy sobie, jak to wygląda, możecie zobaczyć, że zaczęliśmy tak naprawdę pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy ten produkt dopiero pojawił się w polskiej legislacji, ale i tak w ciągu tych dwóch miesięcy bycia na rynku do końca roku udało się już zgromadzić w O I P Polakom ponad siedem milionów euro.
E, dziś ta liczba to niemal czterdzieści dwa miliony euro i zakładamy, że do końca roku, ponieważ to przebudzenie, e, myślenia o emeryturze bardzo często wiąże się z tym, kiedy ten limit roczny zaczyna nam upływać. Myślimy, że, e, wie-, widzimy jasny trend i, i spodziewamy się, że będzie to dalej rosnąć. Z O I P E korzysta też już ponad siedem tysięcy Polaków. Ta liczba również cały czas rośnie. E, widzimy bardzo duże zainteresowanie. A kto tak naprawdę zakłada europejską emeryturę? Tu możecie zobaczyć, że tak jak wspomniałam, tych klientów jest już sporo. Natomiast najpopularniejsza strategia to strategia właśnie sto procent akcji. Jest to charakterystyczne dlatego, że mówimy tutaj o produkcie bardzo długoterminowym, dlatego ten wyższy udział akcji poz-, pozwala nam na to długi horyzont inwestycyjny. Widzimy też, że pomimo tego, że już sporo osób dokonało tego transferu środków z I K E do O I P, wciąż jeden na pięciu naszych klientów rozważa, aby kontynuować prze-, z przeniesieniem swoich środków właśnie do O I P. E, dwadzieścia dziewięć procent klientów O I P to europejska emerytura. Widzimy tutaj znacznie wyższy odsetek pań zainteresowanych europejską emeryturą niż w przypadku pozostałych produktów. To zainteresowanie emeryturą jest bardzo wysokie, co zresztą nie dziwi, biorąc pod uwagę zagrożenie ubóstwem emerytalnym w przypadku kobiet, które jest tam dużo wyższe. E, no i jeszcze w ramach ciekawostki jest to około dwudziestu trzech procent, e, dwudziestu trzech procent, e, klientów, którzy wpłacają środki w euro. Oczywiście można to robić zarówno w złotych, jak i w euro, natomiast sama inwestycja denominowana jest już w euro, dając ekspozycję zarówno na dolara, na euro, jak i na inne waluty obce. Na dzisiaj przygotowaliśmy dla Was specjalną promocję. E, jeżeli nie korzystacie jeszcze z O I P, to zachęcam, żeby założyć sobie to konto z linku finax kropka tech ukośnik E W D, tak, Financial Wellness Day. Możecie to zrobić do jedenastego listopada, ale ja zachęcam, żeby zrobić to jeszcze dziś, bo jesteśmy tu z wami do wieczora, a jeżeli zrobicie to od ręki, możecie od nas dostać jedną wybraną książkę jednej z gwiazd tej imprezy za darmo. Zachęcamy, żeby konto otworzyć. W razie jakichkolwiek pytań jesteśmy tutaj dostępni, także możecie zadawać pytania. E, a jeżeli jesteście już klientami, to jak najbardziej zajrzyjcie do nas i odbierzcie swoją książkę w prezencie. E, z mojej strony na dziś to wszystko. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia jeszcze tutaj w ramach eventu.
Finax.